Dobry, wracamy. Kanał. O. Kółko sobotniego kasztaniarstwa. O kurde. Czy jak to... O ty! Czy jak to było? Nie pamiętam w sumie. No jakoś tak. Sobotni kasztaniarze. Mimo tego, że dzisiaj poniedziałek. Wybrali się w góry. O. Jadymy. Nie zatrzymuj się. O! Wjechałeś? Dobry.
Dobry.
O! Zmęczyłem się.
Czym?
Ha, ha, ha. W trasę patrz.
Lewo. To sprawdzę. Parkour.
No.
W lewo i później w prawo. Będziemy odbijać. Dojdziemy do Rośnicy. Jest dobrze. 57.
Czego baterii?
No.
Ja 59.
Jest okej. Ja tu Robert podbudował. Po pierwsze, tu masz mostek. No to masz tu siodełko co do tyłu, bo mój jest dłuższy. Ja bardziej leżę, jak wjeżdżam. Wiesz, o co chodzi. Siodełko trzeba do tyłu cofnąć, żeby bardziej leżeć.
Spociłem się.
Wiesz, jak ja się spociłem?
Pierwszy raz się spociłem dzisiaj.
A gdzie, w prawo czy w lewo później idziemy?
W lewo i potem w prawo. W lewo i w prawo, powiedziałeś.
W lewo to już jest tutaj.
No tak, w lewo tu i potem w prawo.
No to tak, i w prawo główny szlak idzie. To może jechać kładzik jakiś. Chyba że w miejscowości na dole. Jak zaczynasz, to nie wysoko, bo mocno grzebie, tylko opuść sobie niżej, o tak o. I trochę patrz, i stąd zaczynaj. Wtedy mniej będzie ci na koło stawać. I tylko musisz od razu zakręcisz, szybko wsiąść drugą nogą i nie przestawiaj.
Wiem, no.
I będzie pedałujesz, tym lepszy masz balans.
No. O!
Nie wiem, czy tam w prawo nie trzeba było wsiąść.
Nie.
To tak musi być.
Tu jeszcze jest coś jak coś w prawo. Jakaś dróżka.
A tam
Daleko jeszcze? A, daleko jeszcze. To weź może sprawdź. To helikopter chyba.
A, no to helikopter. Lecą po cię.
Po ciebie.
Trzeba tam w prawo skręcić, bo patrz. My stąd jechaliśmy. Widzisz, w prawo i w prawo i do miejscowości, do szlaku. A my pojechaliśmy
Tędy można jechać.
tędy. Nie, bo to jest ślepa.
To się zawracamy.
Polana jakaś. Chyba że polaną później odbijemy, nie wiem tylko czy się da.
Nie, chodź się zawracamy, jedziemy drogą.
Wygląda na to, że nie w to, tylko poprzednio trzeba było wykręcić w prawo. To też fajny kawałek.
Co?
Też fajny kawałek. Tak, się zawraca.
Ha? Willy.
O. Taka to droga. Badyle. O. Coś w szprych weszło.
Ja się zatrzymam. Ja się pewnie że tu. Żeby się nie wykończyć.
Już i tak się wykończyliśmy. Tu.
No co?
14. O. O kurde. Tu też nieźle. Muszę dać dupę w dół.
Kamera działa?
Działa! O, dobra.
Uwaga, zatrzymuję się.
Tu z prawej ktoś idzie.
Ty, jakby w dół. To nawet go słychać.
Tylko tu powoli trzeba.
W dół, droga to dom.
Nie tędy?
Zaraz zobaczę. Bo tam są domy.
No czyli tędy. O, pan grzyby zbiera.
Czyli tylko. Zaraz zobaczę.
Ty, no jakby tędy. Tędy i do miejscowości. Tędy i do miejscowości. Tylko uważaj, bo tam drzewa trzeba ci prawie się zbieramy.
No to powolutku. O, dobra nuta.
Nie trafiłem nogą. Game over.
O kurde.
Chyba do końca nogi.
Trzeba wsiąść. Nie przejedziemy tędy.
Oczywiście, że przejedziemy, przyjedziemy, przeniesiemy. No i będziemy pedałować z powrotem. Cieszę się, że to rower, jak crossem przez taki temat musiałem przepytać.
Trzeba zejść, no. Krosem łatwiej, kros połamie tego będzie.
Nie, nie połamię, zawiśnie. Tylko rozważyć stówę. Podnoszę. Nagrywa się?
No, nagrywa się wszystko. Tak, to tędy. Tam jest zjazd w dół.
Kurde. Czekaj, nie, nie, nie. To pomaganie to nic nie da. No, tam to będzie ciężko. Jeszcze to ten rower trzeba wziąć na plecy. Tam jest za wysoko. To jak się zwalisz, to zawiśnie. O, właśnie. Nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Co?
Bo tu można się pokaleczyć. To, że ja się sklinowałem. Ja chciałem wyżej. Tam. Tak? Dobra, już chyba. Czekaj, ja cię nagram. Nie idź. Może się wyklepisz tu. Okej. Nie. Musisz patrzeć, gdzie rower stawiasz. Bardziej to dobra, no. Musisz go podnieść. Strychami nie zaczepić w to. No i dobra, przechodź sobie dalej.
Ups. Dobra.
I musisz go teraz podnieść całego.
Wycofać się! Albo dobra, co tam.
Całą dupę do góry. O tak, hamulec puść, to ci pojedzie. Dobra.
Lepiej mi poszło niż dla ciebie.
Sorry, że nie. Nie nadziałeś na dzidę rower.
Jedziemy? O kurde. O kurde! Dobra, tu już jest luz. A piernicze.
Dobra, tutaj już jest hardcore.
Ta?
Mówię, że tutaj jest hardcore.
Zauważyłem! Przejdę, przejdę. Kurde. Dobra, muszę jechać. Na jednej, na jednej. Hops.
Glebka na pobocze.
Kurde, ej, a tu nie ma szans.
Patrz, wyciągę rower.
Tu ani zahamować.
Jest szans, tylko musisz się dać dupę za siodło i dwa hamulce całe trzymać.
I zrobiłem o tak, trzymałem cały czas.
Podnoś gruzę.
O. O.
Zostań się, połóż. Zaraz ja się ześlizgnę się przez ciebie z gleby jeszcze.
Co to za drogi są?
Cały?
No tak, to ja umiem padać, spoko.
Tak, wypada ci rower cały.
A. Kurde. Ja pierniczę. Nagrałeś to?
Wracaj po rower.
O.
Kamerkę masz?
Co?
Kamerkę.
Mam! Się nagrywało wszystko.
Ja bym jechał, żebyś mnie nie wystraszył.
O.
Nie ma szans stąd zjechać.
Nie musisz zjeżdżać, tylko sprowadź.
Trzeba zejść z roweru.
No tak, no. Ja myślałem, że go sprowadzisz, nie wiem, czy ty to zrobiłeś teraz.
Nie chciałem, ale on poszedł mi do przodu. Oh. Ale poszedł. Uff. Oh. Wstawaj, dziadzie. Oh.
Ja powinienem mieć kamerkę, to bym to nagrał. Hamuj dwoma hamulcami, idź obok niego. Ojejku, trzymaj prosto kierownicę. Dwa hamulce, idź obok niego i powoli podpuszczaj hamulce. Tył będzie się bokiem, nie wnikaj. Nie wnikaj na tył, tyłem to dupą sobie się zawsze, żeby się nie powoli, powoli. I idziesz. Wnikaj na tył, bardziej przodem pilnuj, żeby rower szedł. Skręcaj do tej strony skręcaj bardziej. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, i środkiem już idzie opona tylna, już ona nie będzie skręcać.
Wszystko jest na filmiku.
Wszystko w filmiku, całe? Wszystko?
Co?
To drogie rzeczy.
A, to tak.
Co tak? Trzeba będzie umyć.
Oni umyją to.
Jak mu to dasz, to on ci każe, to wymienia, zapłaci za to.
Nie.
A zakład?
Ja mu nic nie będę...
Jeszcze dziadyga jakiś tam robi.
Ja powiem, że ja tego nie ten.
Zostaw, to wodą się obleje i spadnie.
Kurde, ale człowieku!
No nie wiem, tu aż tak tragedii nie było moim zdaniem.
Była. Tutaj najgorzej jest wszystko. Z wszystkich.
Nagrało się chociaż czy ty?